Witam serdecznie wszystkich czołgistów w kolejnym odcinku serii Jubileuszowej Bitwy. Za oknem śnieg. W zasadzie pierwszy raz widzę taki fajny śnieg w Bielsku Białej, a więc mamy zimę. W tym odcinku 35-tysięczna bitwa gracza, który po raz czwarty u mnie już ze mną gra swoje jubileusze, czyli 20-tysięczna bitwa, 25-tysięczna bitwa, 30-tysięczna bitwa, teraz 35-tysięczna bitwa i być może jeszcze kolejne jubileusze. A jest to gracz wiceb 123.
Witam wszystkich.
Jak na razie wśród jubileatów jesteś jedynym, który po raz czwarty u mnie występuje, więc gratuluję.
Dziękuję. No to.
Dobra, powiedz mi tylko, bo już nie, jak coś to wyślę wam w opisie te wszystkie jubileusze wiceba, więc dużo nie będę tutaj gadał. Powiedz tylko, czy coś się zmieniło od tej 30-tysięcznej bitwy, czy jakieś nowe czołgi, czy może jakieś teraz coś się zmieniło z ulubionymi czołgami i tak dalej.
Nie no wiadomo, czołgami gram wszystkimi, no a czołgów tak powoli do przodu przybywa i idę powoli w stronę wszystkich dziesiątych tierów w grze.
Mhm.
I w sumie tyle.
Dobra. A więc nie będziemy dużo gadać. Wybrałeś na ten jubileusz T110E5, czyli bardzo uniwersalny czołg 10 poziomu, ciężki. Oczywiście też go mam. Ja dziś niewyspany trochę. Pierwsza moja bitwa, więc jak coś, to ty się staraj.
Jesteś usprawiedliwiony.
Tak jest. <laughs> To co, gotów?
Tak jest.
Jedziemy. Co cię tu nas rzuciło? No,
Dwie arty są.
tundra. Tundra. Wiesz co, ja tak się patrzę na to i powiem ci szczerze, że widzę, że oni zdobędą górkę na 100%. My nie mamy w zasadzie tam za bardzo żadnych medów, które mogłyby to zdobyć. Ale chyba nie chcesz jechać na górkę, nie?
Na początku o tym myślałem, ale się teraz właśnie zastanawiam, czy lepiej nie puszczać z prawej strony.
No dobra, no to puszczniemy prawą, oni nam zdobędą górkę, no to będzie źle, no ale trudno.
Co później będzie trzeba defować jak coś.
No dobra. Jedzie z nami Lew.
A nasza drużyna w stronę górki dość mocno jedzie, widzę.
O, to może i nawet dobrze. W takim bądź razie.
No w dwójkę sobie raczej poradzimy, chyba.
Tak.
Ja już mam spota.
Ja nie. Ten Su chyba cię spotnął. On tu kurde jedzie? Nie.
Żebym tu znowu sam nie został, jak tu na mnie wyjedzie chmara czołgów.
Dobra, idę, idę, bo chciałem tego ISA 4 jeszcze klepnąć, wiesz?
Spoko, spoko, spoko.
Nie, oni tam pojechali górkę, dobra.
No właśnie, no tyle, trzeba szybko jechać. Pusto, pusto.
No ten IS 4 tam.
To jego się porobi. I trzeba szybko na górkę jechać. Na wieży jest ustawione, to uważaj. Tak, chyba za bardzo wyrwałem do przodu sam, tak coś sobie osłonię z tyłu.
No. Oni się na mnie uwzięli.
No jeszcze w glebę trafiłem.
No nic, porażka. No, mogliśmy jednak iść na tą górkę.
Niestety. Obiekt jeszcze wcelowany stoi. Ło, sorry. W bok wieży? Dobrze.
Mhm.
W sumie sytuacja się poprawiła, bo już jest 7-9.
No, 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 no. Dobra, ja wracam na kapa.
Ja też. No i tego obiekta się właśnie obawiałem. Nie przebił.
Klepnął cię?
No, nie przebił, w gąskę trafił.
Jadą tam WZK i T54 do ciebie.
To nie wiem, jechać tam gdzie ty, czy mostem? Dobra, jadę tam gdzie ty, żeby cię nie dobili jak coś.
A, i z drugiej strony.
No niestety.
No cóż, teraz patrząc się na tą bitwę, to jednak gdybyśmy pojechali na tą górkę tam, walczyli z tymi wszystkimi czołgami, to inaczej by się to potoczyło. Znaczy nie mówię, żebyśmy to wygrali, ale przypuszczalnie no, nie zjedliby nam tyle drużyny od razu.
Niestety.
No i znowu powiem, no cóż, ale jubilat jednak nie zagrał najgorzej. Damage powyżej średniej, więc może być. 3300 prawie obrażeń, najlepszy exp,
Ale powinno być lepiej.
ale powinno być lepiej, tak jest.
Niestety.
Dobra, 35-tysięczna bitwa zaliczona, czekam na 40-tysięczną bitwę. No i co, możesz jeszcze, jak chcesz, znowu kogoś pozdrowić.
No to pozdrowię cały klan PMHC, moich dwóch kolegów Kserka 35 oraz Kłazada. I wszystkich kolegów z WOTA.
Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.
No, siema wszystkim.